Idziemy do naszej ulubionej restauracji na kolację. W menu przewidujemy rybę wiewiórkę. Restauracja nazywa się Lao Beijing, czyli Stary Pekin. Jest niedawno otwartą nową restauracją w naszej okolicy. Restauracja ma taki wystrój, dwupiętrowa jest. Jesteśmy na drugim piętrze. Więc o co chodzi z rybą wiewiórką? Ryba wiewiórka to jest potrawa tradycyjna z Suzhou i nazywa się ryba wiewiórka, 松鼠鱼, dlatego że wygląda jak wiewiórka po przyrządzeniu, a przyrządza się w ten sposób, że najpierw rozcina się rybę, filetuje się ją, następnie wrzuca na gorący olej, pokrojona w specjalny sposób, ona się tak rozkłada, powodując, że kawałki mięsa wyglądają trochę jak takie futro wiewiórki. Następnie oblewa się ją słodko-kwaśnym sosem tangzu i powstaje właśnie taka wiewiórka. Mamy to przedstawione, zilustrowane w menu. To jest właśnie ryba wiewiórka. Ona jest w dwóch odmianach. Mamy tutaj dwie ceny, za 118 juanów lub za 69 juanów, w zależności od rodzaju ryby, jaki chcemy, z jakiego chcemy, żeby była zrobiona ta potrawa. Na przystawkę do ryby wiewiórki wzięliśmy sobie taką zupę z tofu, kapustą. Mamy kawałki tofu. Jest kapusta i makaron. I są też takie małe, nie wiem, czy będzie widać, krewetki, takie mini krewetki. Zupa ma więc posmak taki owoców morza. Trochę więcej makaronu. Jest bardzo pyszna. Czekamy dalej na rybę wiewiórkę, ponieważ normalnie do kuchni nas nie wpuszczą, więc pożyczę sobie z chińskiego internetu filmik, żeby pokazać Wam, jak się przygotowuje rybę wiewiórkę.
松鼠鱼, ryba wiewiórka wygląda naprawdę imponująco. Zobaczmy, czy uda mi się do niej dobrać. O! O, okej. Dobra. W środku rzeczywiście mięso ryby. Próbujemy. Mam nadzieję, że smakowało. Zapraszam do subskrypcji, komentowania. Jak zwykle do zobaczenia. 保持联系，再见。